Poniedziałek, trzeciego lutego. Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa, zapraszam na informacje piotrkowskie. czterdzieści pięć lat pracy artystycznej minęło. O wyjątkowym jubileuszu Tomasza Balcerka dziś w wydaniu. Poza tym pokażemy figurę świętego Antoniego po renowacji oraz powiemy o programie na ciepłe mieszkanie. Piosenkarz, autor tekstów, tancerz, choreograf, moderator imprez, konferencjer, prezenter i można by tak wymieniać dalej, a wystarczy powiedzieć po prostu Tomasz Balcerek. Znany i ceniony piotrkowianin wczoraj w Miejskim Ośrodku Kultury świętował jubileusz czterdziestopięciolecia pracy artystycznej.
Nie mogło być inaczej. Na czterdziestopięciolecie pracy artystycznej Tomasz Balcerek przygotował spektakl taneczny. Tym razem reżyser i choreograf na warsztat wziął niełatwy temat ludzkiej psychiki – odrzucenia społecznego.
My plus otoczenie, plus niepowodzenia, plus brak wsparcia równa się depresja. Skutek to alkohol, narkotyczne używki, oddział psychiatryczny, a nawet próby samobójcze.
To kolejne widowisko, które Tomek Balcerek wyreżyserował, a zatańczył zespół Kontra działający przy prywatnej szkole podstawowej imienia Rafała Orlewskiego, Magdaleny Jakubiak. To dwugodzinny spektakl, którego finałem jest artystyczna, taneczna interpretacja filmu Milosza Formana i książki Kena Keseya Lot nad kukułczym gniazdem.
Jest to ciężki temat, jest to temat o problemach, które nas otaczają, więc wymagał wiele i też jest dosyć długim spektaklem, więc energii też trochę wymagał.
Problemy psychiczne, bycie w środowisku to tematy trudne.
Tak, jest to, są to trudne tematy.
Ale bardzo aktualne i teraz bardzo na czasie, więc myślę, że to jest bardzo ważne, żeby zwracać uwagę teraz na takie tematy i przekazać je w troszeczkę taki inny sposób, może też trafić inaczej do, do widza.
W trakcie spektaklu to tancerze odgrywali główną rolę. Twórca, Tomasz Balcerek, to co dzieje się na scenie, nadzorował zza kulis. Ale to on tego wieczoru był najważniejszy. Od czterdziestu pięciu lat właśnie tańcem wzrusza publiczność, ale też bawi. Tomasz to artysta wszechstronny, mówili jego przyjaciele i osoby, z którymi połączył artystyczne losy.
W pozytywnym słowa znaczeniu można tak powiedzieć, że jest takim wariatem scenicznym. I Dobrze wykonującym swoją pracę, dobrze wykonującym swoją rolę na scenie, nie?
I tych ról bardzo dużo, bo i śpiewa, i tańczy, i reżyseruje.
No, gra, śpiewa, tańczy, recytuje, można dodać. No, zresztą, jak wiedzą widzowie, razem z Tomkiem też zaśpiewaliśmy przecież dwie kolendy, które były emitowane w telewizji Piotrków.
Jak pamiętam dobrze, chyba jeszcze w szkole, jak ja chodziłem do szkoły, no Tomasz ode mnie troszkę starszy, już wtedy się poznaliśmy, już wtedy no, było widać, że coś w tym Tomku drzemie, nie tylko piosenka, nie tylko śpiewa, ale jeszcze właśnie choreografia.
Taki chyba koronny jego występ i okres to grupa Taxi. Bardzo ciekawa muzyka na tamte czasy. Piotrek Skowron, o ile tam pamiętam, też grał na gitarze. No Tomek po prostu no, był wokalistą niesamowitym. A później, później miałem przyjemność z nim grać. To była taka grupa Calcium Forte, czyli, czyli zespół emerytów już trochę takich rockowych. No i Tomek z nami śpiewał. To znaczy on nie potrzebował prób za dużo. My tam próbowaliśmy godzinami, Tomek przychodził, robił co swoje i w międzyczasie jeszcze do zajęcia w Domu Kultury.
Finał spektaklu to był moment ogromnego wzruszenia reżysera, bo widowisko przyjęto owacjami na stojąco. Ale to nie był koniec. Podczas finału nie zabrakło tronu, bo przecież Tomek to nasza piotrkowska gwiazda. Nie zabrakło również elementów związanych z jego ulubionym zespołem A C D C. Te widać było tak na scenie, jak i w ubiorze pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury, placówki, z którą związany jest od początku jej istnienia. Nie zabrakło też i kilku słów o Tomku.
Można go lubić albo nie lubić. Można się z nim kłócić, można się z nim zgadzać, ale jednego nie można mu odmówić. Pasji, zaangażowania i tego, że w Piotrkowie nie ma drugiego takiego.
Tomaszu, nie no, kto mi tu napisał Tomaszu? Tomusiu! Dzisiaj świętujemy twoje czterdziestopięciolecie pracy artystycznej. To cztery i pół dekady pasji, potu, sukcesów, szaleństwa i niezapomnianych chwil. Nie zwalniaj tempa, niech rock and roll w twoim sercu gra dalej i niech ci nigdy nie zabraknie energii.
W ten wyjątkowy jubileusz mówimy Ci głośno dziękujemy za pasję, za odwagę, za to, że nigdy nie byłeś nijaki, Ze, że zawsze byłeś, jesteś i będziesz Tomkiem Balcerkiem!
Wymienić wszystkie, wszystkie naprawdę osiągnięcia.
Tomasz Balcerek to osobowość nagrodzona wszystkimi miejskimi wyróżnieniami, wyliczał ze sceny prezydent miasta.
Natomiast jeśli chodzi o nasze trybunalskie odznaczenia, to pan Tomasz dostał wszystkie. Nie będę wymieniał, bo zabrakłoby nam czasu, żeby wymienić wszystkie, wszystkie naprawdę osiągnięcia. Natomiast jeśli chodzi o nasze trybunalskie odznaczenia, to pan Tomasz dostał wszystkie, które mógłby dostać i myślę, że jakby powstały kolejne, to też by je dostał w pierwszej kolejności. Bo to jest oczywiście Złota Wieża Trybunalska, brązowy, srebrny i złoty medal za zasługi dla naszego miasta. Nic dodać, nic ująć. Ja po prostu skromnie chciałbym w imieniu wszystkich Piotrkowian, tych, którzy byli na pana drodze i tych, których nie było, tych, którzy mają po kilka, kilkanaście lat i tych, których już z nami nie ma, w ich imieniu chciałbym panu bardzo, bardzo podziękować za ten ogromny wkład w rozwój kultury.
Świętowanie czterdziestu pięciu lat pracy scenicznej zakończono w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury, gdzie na Tomka czekała niespodzianka. Tort i wiele, wiele osób, które gratulowały i życzyły i sobie, i jemu, by ta jego przygoda ze sztukami wszelakimi trwała dalej. I jak sam powiedział, trwać mimo wszystko będzie.
Dla takich chwil warto żyć. Ja wiem, że nie mogę inaczej mówić, ale wszyscy chyba orientują się, o co chodzi. Ja się nie poddaję. To, co robię, ta pasja, to jest dla mnie najlepszy lekarz. Ja tego nie przestanę robić.
A jeszcze na koniec odnotujmy, że i nas, pracowników telewizji Piotrków, na jubileuszu nie zabrakło. czterdzieści pięć lat na scenie to równa się setki godzin Tomka na naszych nagraniach. I dał się nam poznać jako artysta, ale też i jako człowiek wielkiego humoru. Stąd w prezencie od nas karykatura Tomka Balcerka wykonana przez Bogusława Marię Piaseckiego.
Z życzeniami wszystkiego najlepszego od przyjaciół z telewizji Piotrków.
W sierpniu ubiegłego roku został zdjęty z kolumny i trafił w ręce konserwatorów. Figura świętego Antoniego z dzieciątkiem sprzed kościoła ojców Bernardynów na renowację doczekała się niemal w ostatnim momencie. Jej stan był opłakany. Dziś po miesiącach prac konserwatorów w łódzkiej pracowni można figurę zobaczyć w pełnej krasie.
Blisko sześćsettonową figurę z kolumny sprzed kościoła Ojców Bernardynów zdjęto dwudziestego sierpnia ubiegłego roku. Wówczas można było przekonać się, że konserwatorzy mieli rację, figura świętego Antoniego była w stanie skrajnej degradacji.
Ratunek przyszedł i dziś świętego Antoniego z Dzieciątkiem można po renowacji zobaczyć w stanie idealnym. Dzięki pracy konserwatorów figura została oczyszczona, uzupełniono ubytki. Zadbano tu o każdy detal.
Oczywiście to jest ten sam święty Antoni, tylko w innej już wersji. Odnowiony po remoncie, po mm, przygotowaniu. E, możemy podziwiać na razie tutaj w przedsionku kościoła naszego świętego Antoniego.
Figurę świętego Antoniego wystawiono w gablocie przed głównym wejściem do kościoła. To tu będzie miał swoje miejsce. Jak długo? By mógł wrócić na kolumnę i ją trzeba również wyremontować, ale na to potrzebne są pieniądze.
Chciałoby się powiedzieć, że musi się stać cud świętego Antoniego, ponieważ koszty, które jeszcze przed nami, na razie są nie do osiągnięcia przez nas, ale ufam, że tak jak udało się remontować świętego Antoniego, dzięki życzliwości pielgrzymów, mieszkańców Piotrkowa, ale również instytucji, uda nam się przygotować to miejsce dla Antoniego.
Jakie są szacunkowe koszty renowacji lub odbudowy kolumny?
Okropne. Jest to około osiemset tysięcy.
Datki na remont można składać do świątynnej puszki, a potrzeby renowacyjne klasztoru nie kończą się na kolumnie. Pilnych prac renowacyjnych wymagają figury znajdujące się na zewnętrznej bramie. Gołym okiem widać, że zaczynają pękać, dlatego ze względu bezpieczeństwa zostały ogrodzone. Gdy znajdzie się finansowanie, zostaną zdemontowane i odrestaurowane.
Poprawa jakości powietrza, zmniejszenie emisji pyłów i gazów cieplarnianych. Taki ma być efekt programu Ciepłe Mieszkanie, który ma poprawić efektywność energetyczną w budynkach mieszkalnych wielorodzinnych. A będzie to możliwe dzięki podpisanej przez miasto umowie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Wnioski piotrkowianie już mogą składać. Na jakich zasadach? O tym w materiale.
Zasady podobne jak w programie Czyste Powietrze. Cel również ten sam – poprawa jakości powietrza w mieście. Jednak beneficjentami w programie Ciepłe Mieszkanie nie są właściciele domków jednorodzinnych, a, jak sama nazwa wskazuje, mieszkań w budynkach wielorodzinnych. Nabór już ruszył. Wnioski można pobierać w Urzędzie Miasta przy ulicy Szkolnej. Jak mówi kierownik referatu ochrony środowiska i rolnictwa, pierwsze wnioski już wpłynęły, a na ten cel przeznaczone ma być ponad pięć milionów złotych.
Program Ciepłe Mieszkanie ma na celu wsparcie mieszkańców w wymianę źródła ciepła na ekologiczne oraz poprawę efektywności energetycznej budynków wielorodzinnych. Mieszkańcy będą mogli skorzystać z dotacji na wymianę tak zwanych kopciuchów, montaż nowoczesnych systemów ogrzewania, termomodernizację, a także na wymianę okien i drzwi.
Program oferuje trzy poziomy wsparcia finansowego w zależności od dochodów. W programie podstawowym można uzyskać dotację do trzydziestu pięciu procent kosztów kwalifikowanych, nie więcej jednak niż dziewiętnaście tysięcy złotych na jeden lokal mieszkalny. W programie podwyższonym skierowanym do osób o dochodach niższych do sześćdziesięciu pięciu procent kosztów oraz w programie najwyższym dla osób o najniższych dochodach możliwe jest uzyskanie dotacji do dziewięćdziesięciu pięciu procent kosztów, Ale nie więcej niż czterdzieści trzy tysiące dziewięćset złotych na jeden lokal.
Z programu mogą skorzystać osoby fizyczne, właściciele lokali mieszkalnych w budynkach wielorodzinnych, osoby posiadające ograniczone prawo rzeczowe do lokali, najemcy lokali gminnych oraz wspólnoty mieszkaniowe posiadające od trzech do siedmiu lokali.
W zależności od rodzaju inwestycji wspólnoty mogą liczyć na wsparcie do trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, jeśli projekt obejmuje również montaż pomp ciepła, lub do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych przy realizacji tylko termomodernizacji w budynku z już istniejącym efektywnym źródłem ciepła.
Okres świąt Bożego Narodzenia zakończony. drugiego lutego w Kościele katolickim obchodzone jest święto Ofiarowania Pańskiego, w Polsce zwane też świętem Matki Bożej Gromnicznej. To ostatni dzień, kiedy śpiewane są kolendy, a tych można było posłuchać między innymi w kościele pod wezwaniem świętych Jacka i Doroty podczas finału wojewódzkiego festiwalu Kolęda pieśnią zgody.
Zanim po kościele rozniosły się dźwięki kolęd, organizatorzy Wojewódzkiego Festiwalu Kolęda Pieśnią Zgody podsumowali tegoroczne zmagania. Uczestników nie brakowało, a poziom wykonywanych przez nich kolęd skutecznie utrudniał jurorom wybranie najlepszych wykonawców z ponad pięciu grup.
Tegoroczna edycja, muszę powiedzieć, że obfituje bardzo bogate wykonania. Mieliśmy przyjemność wysłuchać uczestników, którzy naprawdę są utalentowani. Niektórzy uczestnicy już posiadają taką profesjonalną, można powiedzieć, technikę wokalną, przepiękny tembr głosu. Tak jak wcześniej powiedziałem, umiejętność wibrowania, umiejętność prowadzenia oddechu podczas śpiewania. No, z przyjemnością słuchaliśmy niektórych wykonań.
Nagrody dla uczestników konkursu to rzecz ważna, ale nie najważniejsza. Udział w konkursach dla wokalistów to okazja do sprawdzenia siebie, ale nie tylko.
Na pewno, żeby się jakoś przedstawić, tak pokazać się, żeby na przykład mieć jakiś lepszy start w dorosłości pod względem śpiewania jakichś koncertów, żeby mieć znajomości, bo jest taka szansa, że gdy się gdzieś występuje, to mo- może ktoś kogoś zauważyć i jakieś kontakty się wtedy zbiera i dalsza przyszłość może być otwarta.
Przede wszystkim, żeby się sprawdzić i pokazywać swój talent innym, bo tak jak ja teraz jestem w młodym wieku, nie wiadomo jak się moja, jak się moja przyszłość potoczy, więc teraz doceniam ten czas, że jeszcze jestem młoda i mogę to pokazywać.
Nadzieja sama znów w tej drodze, Bożego Syna urodzę. Już nie mogę błagać żalu, już mnie stopy ogniem palą, a Jeszcze taka droga, ani domu, ani ognia. Już
W części finałowej konkursu zaprezentowali się najlepsi wokaliści. Widownia, która wypełniła kościelne ławy, usłyszała w większości pastorałki i piosenki świąteczne, nie będące na top liście najczęściej śpiewanych utworów bożonarodzeniowych. Młodzi wokaliści postawili na mniej znane i rzadziej wykonywane utwory.
Gdzie ja samotna w tej drodze Bożego Syna urodzę.
To okres balów, maskarad organizowanych zimą, a dokładnie w czasie od Trzech Króli do wtorku przed Środą Popielcową. Tyle teoria, a wystarczy powiedzieć jedno. Karnawał. W karnawałowe tany w ubiegłą sobotę ruszyli seniorzy, uczestnicy warsztatów Ośrodka Edukacji Artystycznej, Miejskiego Ośrodka Kultury.
Ach, co to był za bal! Bal na sto par! Ale nie tylko w parach, w grupach bawiono się na balu w Ośrodku Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury. Bal był okazją do zaprezentowania twórczości i aktywności seniorów. Tak więc kankana nie mogło zabraknąć. Wojciech Gąsowski śpiewał Gdzie się podziały tamte prywatki, a seniorzy z łezką w oku zmienili treść piosenki na Gdzie się podziały tamte bale i wspominają te z czasów pierwszej młodości.
Kiedyś się balowało w ten sposób, że człowiek się ubierał w to, co miał. Nie było można po prostu pozwolić sobie, przynajmniej za moich młodych czasów, pozwolić sobie na jakieś ekstra kreacje, ponieważ no, środki były niewielkie. A najlepiej wspominam mój pierwszy bal z moim mężem. Yy, nie pamiętam już, w którym miejscu Piotrkowa to było, ale ten pierwszy bal zawsze zostaje w pamięci. Suknię miałam uszytą przez samą siebie na tym balu, ale bawiliśmy się świetnie.
Ja balowałam już, załóżmy, od y, klasy maturalnej. Wtedy po raz pierwszy y, rodzice mnie zabrali na bal, rodzinny bal, ale były bardzo ładne stroje, tak, takie suknie z krynoliną, mężczyźni pod muszkami, z laseczkami. No tak było poprzebrane, no, bardzo ładnie. Zaczęło się polonezem, a później walcem.
I choć tamte bale nie powrócą, to dzisiejsze mają swój urok i czar, a chętnych do udziału we wspólnej zabawie nie brakuje. Tańce trwały, ale nie będziemy zdradzać, czy do białego rana.
Zbiór różnorodnych perspektyw, emocji i refleksji wraz z pytaniami o współczesny świat, codzienność, wyzwania swoich czasów i pytanie, czym żyją młodzi? Czym żyją? To pokazują sztuką. Dziesięć odpowiedzi na to pytanie można zobaczyć w Ośrodku Działań Artystycznych przy ulicy Dąbrowskiego. W piątek odbył się wernisaż wystawy prac dyplomowych studentów łódzkiej A S P.
Różne koncepcje, tematy, style, techniki i media, jakimi posłużyli się młodzi artyści w swoich pracach, mają wspólny element. To wymiar ludzki. Tak też zatytułowano wystawę. Humanus, czyli czym żyją młodzi ludzie?
Ja w swoich obrazach przedstawiałam codzienne życie, które tak jakby widać, jak jest zawładnięte przez media, internet i jak to wpływa też na nasze samopoczucie i to, co się dzieje w naszej głowie i nie tylko.
Ja stworzyłam cykl obrazów z instalacją, e, gdzie poddałam własnej interpretacji ogólnie znane słowo, jakim są manowce, e, własną interpretację tego słowa. No i myślę, że <laughs> pomysł się zrodził z takiego poczucia zagubienia. Myślę, że, że w dzisiejszych czasach wcale to nie jest takie trudne zgubić się.
Zagubienie, uwikłanie człowieka w cyfrowym świecie, lęki, pytania o tożsamość. To wszystko widzowie mogą zobaczyć na ekspozycji w Ośrodku Działań Artystycznych w formie obrazów czy instalacji. Wystawa to prace dyplomowe dziesięciu studentów Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi.
Czym jest ta wystawa dla Pani?
Na pewno jest bardzo miłą pamiątką i też przypomnieniem, że uczelnia pamięta o swoich absolwentach i że dba o ich ścieżkę zawodową też poza A S P.
Jak mówiła profesor uczelni, a zarazem kurator wystawy, to wystawa wyjątkowa, wstęp na salony artystyczne młodych, a Piotrków Trybunalski to miejsce idealne.
Piotrków jest genialnym miejscem, przepiękna przestrzeń. Tutaj już miałam okazję też mieć kiedyś ze studentami wystawę i to podnosi ich samoocenę, podnosi ich rangę, stają się pewni siebie, stają się ważni. To na uwaga, której bardzo często brakuje, tutaj jakby mają szansę jakby jej doświadczyć. Uwaga na ich pracę, na to, co mówią i jak mówią.
No ta przestrzeń jest bardzo, bardzo piękna i, i też wspaniale zobaczyć te wszystkie prace razem, bo jednak nasza pracownia no, nie ma aż takich gabarytów, także nigdy tych prac nie widzieliśmy razem. No to, to jest świetne, tak, żeby też zobaczyć no właśnie te, te kilka lat pracy tych zdolnych ludzi.
Podczas wernisażu nie zabrakło tych, którzy szukali odpowiedzi na pytanie, czym żyją dziś młodzi. Ale kto nie był jeszcze, ma szansę obejrzeć pracę studentów. Wystawa czynna będzie do drugiego marca.
A na koniec jeszcze zaproszenie. Rada Osiedla Belzacka zaprasza mieszkańców z terenu działania Rady na spotkanie otwarte z przedstawicielami Urzędu Miasta, Zarządu Dróg i Utrzymania Miasta, Komendy Miejskiej Policji, a dotyczyć ono będzie spraw porządkowych i bezpieczeństwa. Spotkanie odbędzie się piątego lutego w środę o godzinie szesnastej w Szkole Podstawowej numer dwanaście. Ja dziś dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.